O! Ja pierdzielę. Dobra. Kopiujemy tutaj. Dajemy informację na Discord, że jest Livik. Siema, Lami, siema, Jasiek, siema, Grzesiu. To nieźle live, jest siema, Tomicki. Witam widzowie, miał być streamek z anarchii, ale na anarchii event jest zbagowany. Jedyne co widać to kostium. E, jakby no, tam wiecie, widać po prostu no, pisze tam kostium i jest walentynkowy kostium, a ogółem tam sklep walentynkowy i T P nie działa, a miał... A po drugie mam pewien powód, dlaczego też nie może być streama z anarchii, ponieważ nie możecie czegoś zobaczyć. Ponieważ zobaczycie to dwudziestego lutego, jak wejdzie odcinek na kanał. E, tak, dokładnie, dobrze słyszycie. Bardzo duży odcinek, mocny odcinek. E, no i co? No i jesteśmy na pyczku. Dawno mnie tu nie było, dawno mnie tu nie było. Stary gracz. Jeszcze pierniki mam w ekwipunku. Zapraszam na live na kanale Teibix. I od dzisiaj widzowie do końca ferii moich, czyli do drugiego marca, codziennie jest przynajmniej jeden stream, jak nie dwa. E, więc, więc widzowie naprawdę będzie mocno. Będą to głównie streamy z anarchii. E, zazwyczaj głównie o godzinie ran, porannej. Mamy razem ferie, tak, mamy razem ferie, to super. No to ty masz jeszcze ferie, Grzesiu? To ty masz ferie, Kaczka ma ferie. Yy, Osa ma ferie. Osa, Kaczka i ja. Mateusz Oloity. To nawet Among Usa będzie można grać razem na feriach. To super. Ogólnie widzowie, e, widzę, że jest event na e, pyku, zauważyłem i dlatego robimy z niego, ponieważ miał być z anarchii, ale na anarchii nie wiem, eventu nie umiem zrobić zbytnio. I coś, coś nie chodzi, mm, więc dlatego odpaliłem tutaj z pyczka. Super, u mnie się zaraz kończą ferie. Oj, oj, oj.
Nie no, kurwa nie mam. Mówię ci ferie, zyskam kompa. W ogóle ja mam talizmany założone, nie mam talizmanów założonych. Nie wiem, w ogóle widzę, tak mi się Feder spierdolił, że dzisiaj rano walczyłem z tym Federem, że to gówno włączyć najgorsze, nie wiem, no z godzinę chyba, bo o piątej wstałem, nie? No ja nie wiem, o co z tym chodzi, z tym jakimś Federem. Kurwa się włączyć nie chciał. Ja jakby klikam włącz, włączy się Minecraft, pokazuje Minecrafta i nagle crash. No i kurde, no i się naprawił. Dobra, mamy talizmany, mamy itemy. Mm, ja zaczynam ferie, no ja też zaraz zaczynam. Więc będziesz mógł sobie wbić na codziennych streamach. Proszę więcej streamowania z pyka. Nie, no na pewno więcej streamowania z pyka nie będzie. Wyjątkowo nie robię z anarchii, bo mówię, mam do tego co powody. Ponieważ po pierwsze event jeszcze nie działa, z tego co wiem. Po drugie jeszcze e, nagrywam odcinek i nie chcę wam zdradzać co i jak. Dlatego no też nie chciałem robić streama. No bo wiem, że wtedy mniej osób by obejrzało ten odcinek, a naprawdę ten odcinek, widzowie, zacząłem robić, zaznaczę, zacząłem go robić na ogółem, na evencie świątecznym. Tylko że wtedy no ma, dużo nagrywałem i po prostu ten film by trwał z sześć godzin, jakbym to wrzucał z tym. Na samym evencie świątecznym. Dobra, no zobaczycie na odcinku, który się pojawi tam około piętnastego lutego, dwudziestego, boże, dwudziestego. Wyślij mi na P W lub na ogólne I P S V, to sobie po farmie i ty. Na razie to bym cię musiał na whitelistę dodać i naprawić survivala przez takiego typa jednego. A ja przy nie traci temu, ja mam nadzieję, bo tu, tu nieraz piszę, przeniosę za linią P V P na spa. Nie tracisz. Ale że tu się nagle nie okazało, że tracisz, bo ja to znam pyka, nie? Ja już znam od pyka, nie od dziś. I ja pierdolę w ogóle ile trampy kosztują. Z klaty meduzy... Ja klatę meduzy za pięć milionów kupiłem, więc profil, nie? <laughs> Kiedyś, jak jeszcze była ta inflacja przez kopiowanie. Cukierki tanie, elitry nawet trochę w górę poszły. Bombardy tyle. No, ekonomia taka se, jak zawsze. To przez to głównie na pyku skończyłem grać, bo nie ma sensu, jak ekonomia zeskacze z dnia na dzień, nie? Gdyby jak wygram los, możesz mi przetrzymać, że to na wjeździe. A, nie traci, a i tak masz nagranie, jakbyś stracił. No wiem, że mam nagranie, dlatego streama mam. Bo inaczej byśmy się tutaj nie pobili, ale ja już tu widzę, że tu zaraz będzie na mnie fokus. Tylko czy ja ucieknę, widzowie, czy mistrz Orania e, ucieknie. Pierw musimy przetestować dwie ważne rzeczy. Tutaj pisze, że elytra za linią jest zablokowana. Czy perły są zablokowane? Musimy się iść o tym przekonać. E, bo elytra, ale jak perły są odblokowane, to możemy na luzie wyjść.
Okej, perły nie są zablokowane, więc można się normalnie bić. Tylko muszę sobie dokupić tak z trzy staki pereł, żeby jakby co na pewno zorać, ponieważ to, że tu się nie traci itemów, to ja nie mogę zginąć nawet jeśli e, się tu nawet tych itemów nie traci, ponieważ to jest, widzowie, wstyd. Nie muszę, zaraz będą mnie gonili, bo się chyba sikam ze śmiechu, nie? Dobra. Dokupujemy sobie perły i możemy normalnie sobie wychodzić, jakby co i tak zawsze oram. Pewnie coś jakby dasz strzałkę, nie daję za darmo nic. Jedynie jak wygrasz losowania, to dostaniesz, tylko w ogóle no nie wiem, czy na losowanie to dziesięć łapek. Okej, dobrze, coś tam. A ta jakoś jest do dupy, nie? Mm. Zrób TOPDONATE, nie ma na co. E, dobra, wait. E, mięska nie mam i trzy staki pereł i możemy wyjść. Dobra, tutaj mam. Pff. Teraz mogę sobie wyjść i na pewno zoram, nie? Nikt za mną tyle pereł nie będzie, nawet jeśli co to cykał. Możemy się iść bić, tylko że widzowie mamy ograniczone użycia. Mamy jeden set, jak mi, mi zbiją tego seta, no to widzowie kończymy na dzisiaj bicie się za linią. Tylko że bijmy takich, którzy wiecie, o, na przykład jak tutaj otrzymałeś różę i oramy za darmo różyczka, jak to, ej, ładnie to wygląda. Już mnie goni? Nie goni mnie. Pa, będzie mnie gonił? Nie goni mnie, wow. Kurwa, czyżby gracze pyka się zmienili? O! E! Ty, mordo! Czekaj, czekaj, czekaj. On, on mnie nie widzi. Czekaj. Cii. No wyjdźże! No nie, bo on chciał kogoś zwabić. Kurwa. Zrobiłbym topkę, ale nie o tej godzinie, bo o tej godzinie nie ma nikogo, że się bił z kimś. Bo mi i tak tu nie zależy na itemach. No nie, oni już poszli są. Eee. O, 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 no, no, no. A w ogóle ten kostium to ciekawy na anarchię jest. Ciekawe jak to będzie działać, że to na stałe, czy to tak pet, że trzeba przedłużać? Z nimi się nie będę bił, bo to nie ma sensu, to jest zmarnowanie użyć. dziesięć like, albo wy multi... No, Matomiński, weź multikonta, nie nabijaj lajków. Ja nawet nie mam co losować, bo ja kasy nie mam na tym serwerze. Mm, mm. W ogóle ja mam coś tutaj, podejrzewam. No, wow, wow, bro. Czemu mi w ogóle nie dało dwóch staków serc, tylko dostałem półtora staka? Ech, oj, oj, pyk, pyk. Co z ciebie wyrosło, no co z ciebie wyrosło? W ogóle skąd ja mam te itemy, nie? Ja to się widzę, ja w ogóle nie, nie skąd ja te itemy mam, bo ja po prostu tu nie gram. W ogóle skąd, czemu ja tu trzymam wokół jakieś rzeczy w ogóle? What the hell? Ja nie wiem, widzowie, ja tu nawet nie gram, więc mówię. Ciężko mi powiedzieć, co ja tu mam, czego nie mam. dziesięć like, dobrze, widzę, spokojnie. Nie jesteśmy na wojnie.
Jakbyście nie wiedzieli, to jakby cały czas to widzę. Spokojnie, ja nie jestem kurwa ślepy. Jezu, nie ma przytrzymywania, bo ja nie będę wam trzymał itemów z losowań, no. Nie wiem, weźcie do kolegi napiszcie albo coś, bo to nie ma sensu, widzę, jak ja będę wam trzymał itemy z losowań sto lat. A później będziecie mówili, że ja wam nie dałem czegoś, bo no skąd ja mam pamiętać, czy ja wam coś dałem, czy nie, jak y, był stream N P miesiąc temu i chłop do mnie... Nie, czekaj, y, losowanie było na Discordzie, na y, pierwszej linii opisu, było losowanie. Na Discordzie, zwoju ognia chyba na, ser, na tym, na jak to się nazywało, na, a, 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 na Box P V P na pyku. No i chłop do mnie pisze po dwóch miesiącach, że ja chcę zwój ognia. No kurde, no szanujmy się. No jakby nie wiem, no to mówię, po prostu mi się nie chce. A musimy wyszukać jakiegoś diamenta, którego możemy zagryźć. C H, może na dwójce coś się mniej tutaj, to, tego, no ja się nie chcę z tym Ana bić, no bo ja ani on mnie nie zabija, ani ja jego. Bo ja mówię, ja jestem w stanie wycykać te wszystkie perły, tylko żeby nie zginąć. Bo ja nie będę ginął od jakiegoś bambola. Essa Puchol? Aha, to jest podróba. Myślałem, że Essa Puchol tu gra, widzowie. Dobra, piszcie jeden w takim razie. Nagroda. Nie wiem, kurwa, nie wiem ile tu co jest warte, bo ja tu nie gram prawie w ogóle. Nie wiem, ile tu jest takie, ile losują inni youtuberzy, może to, ale oni mają po sto dwadzieścia pięć. Ile jest warta N P jedna ostrzałka? tysiąc. O dziewięćset. No to dobra, nie wiem, wylosujemy trzy ostrzałki. Nie mam pojęcia ile, da, cztery. Nie wiem ile co jest warte. Jeśli to jest mała kwota, przykro mi. Ja tu prawie w ogóle nie gram, nie wiem ile co jest warte. Cztery ostrzałki. O, już kiedyś losowałem cztery ostrzałki, bo mi wyskoczyło. Tylko Matomicki bez multikont. No bo to nie ma sensu, jak ty masz tyle multikont i inni nie mogą sobie wygrać. Czy może jeszcze jakiś diaks? Soczek, proszę cię! Tam jest jakiś pokorniak, ale on gdzieś biegnie. Michał Plas, skąd ty masz takie itemy? Ja pierdolę, ile on top donate'ów niby wygrał? Ja pitole. On nie miał takich itemów chyba.
U mnie raz topki nie wygrał, bo, bo, bo jakiś bananek go przegonił. Ten bananek to jest jakiś sposób. Jakieś chińskie znaczki albo Gracjan. No Matomicki, no kurwa, cztery ostrzałki to jest nic. To Matomicki możemy w ramach losowania wyrzucić je do kosza i będzie jako losowanie. Mogę je do kosza wyrzucić? I to będzie w ramach losowania, no please, bo mi się tego nie chce trzymać. Ja stracę tak, jakbym tobie dał, a kosz chce ten, a kosz chce coś dostać dzisiaj. Już widzę, do kosza wywalaliśmy nieraz rzeczy, nawet łuk wiedźmy się wywalił magicznie sam z mojego ekwipunku. No ale Matomicki, no. Czemu nie mogę tego wyjebać do kosza? Przecież to jest tak nic nie warte na tym serwerze. Ja pierdolę, potrzymam ci to, ale jak, jak do jutra do godziny ósmej tego nie odbierzesz, to ja to wywalam do kosza. Bo ja nie będę tego trzymał. No bo sobie ogarnij kole kolegę, koleżankę, które ci odbierzą. Dasz mi ostrzałkę? Nie daję nic za darmo. Jedynie koszowi dajemy za darmo, bo kosz, widzowie, jest biedny. Koszowi trzeba dawać. Bo widzę, kosz, koszowi nikt nic nie daje. Trzeba mu czasem, trzeba go czasem dokarmiać. Nie, no, bo kosz jest biedny, widzowie. Szkoda mi kosza, nie? No nikt nie daje do kosza nic fajnego. Ale jak trzy czwarte jest w szkole? W sobotę jesteś w szkole? Jak tak, to ci nie zazdroszczę. Bij się z Nedę? Nie, nie biję się z Nedę, bo ja nie mam repaira. Nie będę wydawał na ten serwer, żeby nie powiedzieć inaczej, pieniędzy. No, że nie powiedzieć ściek. Bo tutaj naprawdę, widzowie, nie opłaca się wydawać pieniędzy, nie? Ani grosza tu już nigdy nie wydam. No, może nie wiem, by ulepszyliby antycheata. I ja mam DDoSa, czy ten typ ma DDoSa? Okej, ten typ miał DDoSa. Znaczy mi to bardziej nie DDoSa, tylko laga kompa, może bardziej tak. Bo DDoSa to mi nikt nie wywali. Moje, moje, wiecie, I P się zmienia co, co ten, co godzinę samo. Plus dodatkowo jeszcze samo sobie to, że na żadnym, na żaden serwer poza anarchią, pykiem i Majstarem nie wchodziłem tak naprawdę. No i clearem, bo jeszcze duele. Zrób top donate, Michał Pla, mówiłem ci, że mogę ci zrobić top donate'a, jak będzie godzina jakaś normalna. Jest piątek, ty w dobrej, cześć, strefie czasowej.
Ale mówię jutro, no nie, mówię do jutra do ósmej rano, no to mówię jutro ósma rano, no to ósma rano, no. Nie wiem, czemu żaden diaks tu nie wychodzi, no ale jak ja tu wyjdę do nich wcześniej, ja tu dostanę pierdol, no. Przecież tu jest ich pięć milionów tych jakichś nederytów. Przecież ja nie znam w ogóle żadnego z nich, co to za N N-y w ogóle, no. Czy tu jakieś N N-y zaczęły grać. Ciekawe, czy jest dalej nasz ulubiony klan z eventu halloweenowego. Info... Jak, jak on miał? Kordy? Przez zero chyba. Kordy? Nie wiem, sianiko. Nie ma chyba, bo on miał coś kordy? Nie wiem, musiałem streama zrobić. Jak wygram, oddaj dla Olpe, a mogę to do kosza wyrzucić. Czemu wy nie chcecie dać koszowi? Przecież kosz jest taki biedny, nikt mu nic nie daje. Przecież jak on to słyszy, widzowie, to on płacze, no naprawdę. Nie chcecie takiemu fajnemu koszowi dać i temu. No naprawdę nie chcecie. W ogóle czekaj, bo ja mam pierniki w ogóle wokół. <laughs> Po co mi te pierniki? Nie, czekaj, um, gdzie jest mój szalker z koleje? Co, co to za klucze w ogóle? Ja nawet nie wiem, co ja tu mam, widzowie. Ja tu mam tyle itemów różnych. Zwoje psikusa trzy, dwa zajączko-, trzy zajączkowe miecze łącznie mam, bombardy, fireballe, śnieżki plażowe, miecze cukierkowe, piaskowe i inne duperele, że ja pierdzielę. Nie przeklinam, widzowie, family friendly. O, tu mamy jakąś kolekcję, to tu wsadzimy to. O, korona miasta, nie no dobra, idziemy w koronie miasta na P V P, widzowie. Tylko że ona się szybko zniszczy, ale trudno. Liczę, że się nie wyjebie przez tą koronę miasta. <laughs> O Boże, będzie beka, <laughs> się z nią wywalę. O, diaksy tu są, diaksiki. Co ten Marek odpierdala? Marek! Marek, czekaj na mnie! Marek, nie, po-, nie, nie idź, nie idź, Marek, czekaj. No czemu Marek we mnie strzela? Strzelił we mnie. Dobra, nie, Marek. Nie, no Marek. O, ty Marku! O, ty niewdzięczny... Nie, nie, Marek! Marek! Marek na spawna! Co to za ekipa z K B D? Daj koszowi kwiatek. Nie no, kwiatków nie dajemy. Kwiatek, kwiatki to dla mnie. Ty, co to za cheater jakiś, kurwa? Co się baguje cwel rudy. Ja i tak mu zoram. Pamiętajcie, widzowie. Jak miałem jedenaście lat z YouTube'em zaczynałem i z G C dwa robiłem filmy, to pamiętacie, jak mnie nazywali. Ci, to znaczy nikt z tej publiki teraz nie oglądał tych filmów. Ale jeśli ktoś pamięta, to mnie nazywali mistrzem orania. No ja jestem, widzowie, mistrzem orania. Ja zoram od każdego, niezależnie kto to jest. Tylko żebym miał perły i... perły, tyle. W sumie nawet ja bez pereł wtedy orałem, bo to był tryb, na którym pereł nie było.
A na anarchii ogółem ten event może być ciekawy, ale dalej nie było pinga na Discordzie. To w ogóle nie wiem, co się dzieje. Że pierwszy raz jest tak, że dosłownie jest dzień, w którym powinien być event, a nie ma jakby, wiecie, nie ma... Mm, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma tego pinga, ogłoszenia, no aż sprawdzę nawet, ogłoszenia. Już dzisiaj o osiemnastej startuje tryb raz, ostatnie ogłoszenie. I, ale Peter jest aktywny, to może dadzą pinga za niedługo. Może dadzą, może dadzą. Ktoś end? Ja już do endu nigdy nie idę, nigdy. <laughs> Na żadnym serwerze. I na pyku, i na anarchii. Na anarchii Excalibur, na pyku full E Q, tak jak teraz mam. I to najlepsze, że od błędu, bo smok mnie na strzała zajebał. Nie? Zrobię losowanie na dwadzieścia lajków. Ja pier- tak mi się nie chce do szkoły iść na dwunastą, że ja pierdolę. Trzy godziny. Tak mi się nie chce, nie? W ogóle widzowie, yy, też yy, event na Waterparcie będzie. Event na Waterparcie będzie, będzie streamek, bo będzie event dzisiaj o osiemnastej na waterpart kropka p l, więc tam też będzie streamek. I tam akurat nie ma się czego bać, bo tam będzie strefa keep inventory i tam się nie będzie traciło itemów, tak jak na pyku w niektórych miejscach, bo ja nie wiem, jak oni umieją zrobić strefy keep inventory, ja nie rozumiem tak trochę. Jakby, widzowie, ogółem, żeby zrobić strefę keep inventory, trzeba wpisać tak, wand, wziąć wanda, zaznaczyć cały spawn od tamtego kąta do tamtego, wpisać expand vert, wpisać R G define yy, strefa walentynkowa, yy, później wpisać R G list i w R G list zaznaczyć, tam macie tutaj na czacie info i tam macie coś takiego jak keep inventory, ale trudne, nie? I oni tego na, na żadnym evencie chyba nie umieli zrobić. Nie wiem jak na tym, no aktualnie zabiłem dwóch typa i z żadnego nie, nic nie dropło, więc raczej działa, ale mówię. Bo po prostu tak to zawsze wyglądało, dlatego się za tą linię boję wychodzić do tych nede, bo jeszcze mnie kurwa zabiją i będzie nieciekawie. Kurwa, nie zdążyłem go zajebać. Nie, bo najebiecie mnie, a ja nie będę cykooperał. Wy mnie najebiecie, a nie ich. <laughs> Ja, ja was znam, ja widzę już was znam, nie, ja was znam, ja was znam, to jest, kurde, widzowie. Oh. Chociaż moglibyśmy coś zlos- zlosować, moglibyśmy coś zlosować, zlosować, zlosować.
Ale Grzesiu! Nie wiem, mordo, na każdym tego, na każdym evencie, nawet na świątecznym, itemy za linią na pyku dropiły w niektórych miejscach, ponieważ administracja tego serwera nie umiała zrobić keep inventory, no. Jakby nie wiem, ja już nawet umiem zrobić keep inventory, to, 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 to nie jest jakiś duży wyczyn, wam powiem, nie? Bo to dosłownie jest minuta komend. Po, po kolei, bo tak jak wam pokazałem przedtem, no więc jakby kurde... No mówię. U mnie niezależnie, czy was wywali, czy wam się coś stanie, to i tak nie stracicie itemów, ponieważ skip inventory. Dasz coś za cztery róże? Nie wiem, nie mam co chyba dać. Dobra, ale wylosujemy coś. Wylosujemy, bo to jest do dodatkowe losowanie. No, nie posiadam komendy, ja pierdolę. Mm, w ogóle patrzcie, jakie ale Sigma totem, nie? Ale Sigma totem, widzowie. Widzicie ten totem? Ale Sigma, nie? Ale Sigma totem, widzowie. <laughs> Patrzcie, jaka tu jest masa totemów. Patrzcie, jaka Sigma. Patrzcie, jaka Sigma, nie? To się nazywa Teibix Totem. To są Teibix Totem. <laughs> Nie, żartuję. Dobra. Yy, co ja miałem wam zrobić? Wylosować coś. Co ja wam mogę wylosować? Ej, co? Czekaj, czemu tu jest puste? Co, coś mi znikło. Co to ma znaczyć? Ale skąd? Gdzie są zwoje warte? Zwoje. Trzy koła. Tanie w chuj. Dobra, losujemy w takim razie zwój życia, ale to jest jako losowanie za dwadzieścia lajków. Piszcie jeden. Zwój życia. Ale bez ortografii to ja się będę pisał. Zaznaczę itemów z dodatkowego losowania nie przetrzymuję, ponieważ jest to dodatkowe losowanie, nie jest to losowanie na dwadzieścia like, tylko losowanie całkowicie dodatkowe z mojego dobrego serduszka. I wygrywa osoba pod nickiem jakimś dziwnym. Napisz swój nick, masz trzy minutki, żeby przyjść do mnie na C H jeden przód linii.
A widzę, bo ogółem będę kończył streamka. Chciałem po prostu zrobić, zobaczcie, jaka jest aktywność tutaj na pyku, na streamach. Dalej jest około dziesięć osób z rana, więc pewnie tak po południu byłoby z dwadzieścia. Więc widzowie, możliwe, że no po prostu będzie, widzowie, ten streamek na pewno będzie później. Też będzie później streamek. Pewnie tak pod wieczór jeszcze zrobię, ale to chyba z anarchii, jak już będzie event działał, albo z mojego serwera. Jedno z dwóch. Chyba z mojego, bo mój, bo będzie ten, bo event będzie o osiemnastej na moim serwerze się zacznie. Więc chyba z mojego jednak zrobię, bo no wiecie, no, <laughs> no nie przystoi nie zrobić. Kurwa, myślałem, że ktoś bije. Wymiana, Oskar, pięć. Gratulacje, co Niko? Przecież ty, Niko, nie wygrałeś losowania, jeśli się nie mylę. O, chcesz mi dać dwie róże, dziękuję, dziękuję ci. No widzowie, bo ja ogółem będę kończył streamka, bo mam teraz zamiar robić co innego, a nie grać na streamie na pyku, ponieważ mam inne zajęcia aktualnie i inną rzecz do robienia, czyli robienie eventu na moim serwerze. Więc widzowie, zrobimy deala. Mm, robimy deala. Takiego, że osoby, które chcą se wbić na mój serwer i wbiją teraz i napiszą yy, przykładowo proste hasło jeden, dwa, trzy, to oznacza, że są z mojego live'a. Serwer, no to mój nazywa się tak. Macie I P. Możecie sobie wbić. Jeśli zobaczę, że... Oj, mały leak. <laughs> Misklik. Jeśli zobaczę, tam jeszcze jest niedokończone. Jeśli zobaczę, że wbiliście, napiszecie jeden, dwa, trzy na czacie, dam wam kluczyk ruin za darmo. I możecie sobie go na przykład otworzyć. Sobie pyk, podejść. Yy, to nie ten klucz. Tutaj. Tutaj otworzyć. I możecie na przykład wydropić od razu jakąś, o, na przykład sztabka netherite'u warta po około trzy tysiące, więc no, get case, give F G ruin jeden, proszę, no i czekam na inne osoby i elo.